No hej! Zapraszam Was na spacerek. Pogoda dopisuje, więc stwierdziłam, że pokażę Wam, co u mnie kwitnie. Od razu uprzedzam, że odcinek będzie długi, bo jest troszkę tych roślinek do pokazania i chciałabym zrobić taką aktualizację informacji o sobie, dlatego że sporo nowych osób przyszło na kanał, więc chciałabym co nieco opowiedzieć. Więc tak, mam na imię Ola. Proszę nie piszcie w komentarzach mi yy, pani, bo nie jestem żadną pani, jestem po prostu Ola. Kanał założyłam jakiś czas temu, bo bardzo, bardzo lubię mówić o roślinkach. W ogóle rośliny to całe moje życie i ten ogród. Yy, to jest piąty sezon tego ogródka i mojego projektowania tutaj. Jestem totalną amatorką z krwi i kości, samoukiem. Pierwszy ogród zrobiłam, jak miałam chyba osiem albo dziewięć lat. I tak mi zostało do dziś. Od razu mówię tak, że kanał jest prowadzony w stylu takim spontanicznym. Ja naprawdę nie będę nic tutaj ubarwiać. Czasami się pomylę, bo to jest ludzka rzecz. Czasami przekręcę nazwę kwiatka, bo mam ich sporo. Czasami psikusa też mi zrobi córka i w, po prostu wyciągnie mi jakąś tam etykietkę spod kwiatka. Nie wszystko da się też y, zapamiętać, więc mogę coś przeinaczyć. To nie jest żadna zbrodnia. Bo tutaj y, zdarzały się takie sytuacje, że komuś to bardzo się nie podobało i że ja coś pomyliłam, że coś przekręciłam. Więc ja nie jestem profesjonalistką i nigdy nią nie będę. Jeśli ktoś coś chce takiego obejrzeć sobie profesjonalnego, ubarwionego, no to może iść przed telewizor, tam są trudne sprawy i inne rzeczy i tam można sobie usiąść i to oglądać. Tutaj będzie totalny, naturalny spontan. A jeśli chodzi o kolory w moim ogrodzie, no to w przewadze jest tutaj niebieski, fioletowy, różowy, bordowy i wszelakiej maści ciapate liście. Ja mam dość y, mocnego fioła na kolor liści i staram się wszystkie rośliny właśnie szukać w takim kolorze. I tutaj pierwszą roślinkę, którą chciałabym Wam pokazać na spacerku, to jest właśnie wiciokrzew pomorski. Jest to super szybko rosnące pnącze o ciekawych kwiatach, pięknie pachnących i właśnie o ciekawym ulistnieniu. Kwiaty otwierają się na przemian, czyli możemy się bardzo długo nimi cieszyć i przede wszystkim zapach. Trochę taki zapach podobny do lilii trąbkowej, jaśminu, ale ten zapach nie jest taki aż mocno mdły i jak się siedzi tutaj wieczorem, to naprawdę zapach niesie się po całym ogrodzie, więc jak ten to pnącze zajmie całą tutaj pergolę, to naprawdę będzie tutaj bardzo, bardzo pięknie pachniało. Liście są koloru białego, takiego limonkowego, zielonego, z obwódką różową, fioletową. No naprawdę coś, coś pięknego. Kwiaty tak samo. No ale najbardziej to chyba mi się podoba po prostu w nim ten zapach i kolor liści. Ale ma swoją wadę. Bardzo lubi go mszyca, więc trzeba chodzić, obserwować i szybko interweniować, jak coś się pojawi. No bo to jest pnącze bardzo szybko rosnące, więc jak ona nam się ta mszyca rozejdzie po całym tym pnączu, no to po prostu ciężko będzie nad nią zapanować. Obok jest y, dziki bez y, w odmianie variegata i słuchajcie, ja myślałam, że on y, mi w ogóle wyginie. Ja próbowałam y, znaleźć dla tego krzewu y, już dwa razy miejsce i mi się nie udało i dopiero w tym roku po zimie pięknie mi się odbudował. Ja w ogóle myślałam, że ja już go stracę, bo już był taki stan fatalny, agonalny wręcz, <laughs> że no stwierdziłam, że chyba na wiosnę mi się nie obudzi, a tu proszę, przekopałam go i zobaczcie, jak pięknie się wybarwił. Więc naprawdę tutaj chyba mu dość mocno to wszystko odpowiada. Fakt, nie doczekam się tutaj kwiatuszków, no bo trudno wymagać też, żeby po takim, po takiej chorobie zakwit, ale i tak, i tak urodą tutaj nadrabia. I jak już, już będzie duży, to zrobi tutaj naprawdę piękne widowisko. Tutaj mam obok odmianę o ciemniejszych liściach, która Wam powiem, że też dała mi troszeczkę popalić, bo też długo nie chciała mi rosnąć ani kwitnąć. Mam ją teraz trzeci rok i dopiero w tym roku po przesadzeniu właśnie w to miejsce ruszyła. I pojawiły się kwiatostany, które jeszcze nie kwitną, dopiero będą kwitły na różowo, ale ma ich dość sporo, więc też czekam z niecierpliwością. Coś tutaj musi jej odpowiadać, może ten cień od tej wierzby i przede wszystkim tutaj jest troszeczkę bardziej mokro. Ale fajnie, bo myślałam, że po prostu jakoś, nie wiem, te dzikie bzy u mnie jakoś, nie wiem, nie mają warunków, ale tu proszę, czasami trzeba roślinę poprzesadzać, poszukać jej miejsca, aż w końcu się jej znajdzie odpowiednie i tak pięknie mi tutaj w tym roku ruszył. Tutaj mam też kilka nowości. Jedną z nich jest ta piękna wiązówka. Ja mam kilka już wiązówek w swoim ogrodzie, ale ta tutaj to jest po prostu petarda. Zobaczcie na mm, rozstrzał między tym kolorem a tym. I tutaj w, w starszych liściach pojawia się tu już biała obwódka. Yy, naprawdę, jak zobaczyłam tą sadzonkę u tej pani, co zawsze kupuję jakieś tam rośliny, to stwierdziłam, że ja ją tutaj muszę mieć. I teraz odpowiem Wam na pytanie, które dość często pojawia się właśnie w komentarzach pod filmami.
Gdzie ja kupuję rośliny? Więc tak, nie mam takiego jednego miejsca, gdzie kupuję rośliny. Ja bardzo dużo roślin szukam, wpisuję w Google, pytam ludzi, kupuję w szkółkach i tych takich, gdzie trzeba naprawdę daleko, daleko yy, pojechać, bo ostatnio byłam w szkółce Przytok, która nie prowadzi yy, wysyły, wysyłek i jechałam dwie godziny po, po roślinki, więc naprawdę jestem szalona. Mam po prostu gdzieś tam z tyłu głowy jakichś hodowców, po prostu których co roku do nich piszę, czy mają coś na zbyciu. Na przykład czekam też u jednego pana na irysy syberyjskie, które mi się bardzo podobają, te odmiany, i cztery lata już pytam o sadzonki i na tą chwilę jeszcze ich nie ma. Więc to nie jest tak, że ja gdzieś tam coś od razu znajdę i od razu sobie kupię i mam. Nie, ja sama też bardzo długo czekam na niektóre roślinki. Więc ciężko mi jest podać, gdzie ja kupuję, bo często gęsto ja też nie pamiętam tych szkółek. Ale tutaj teraz taka prośba do Was, jak kupujecie coś ze szkółek albo na przykład od osób z Facebooka, z jakichś grup, sprawdźcie tą daną osobę, poczytajcie komentarze, poczytajcie opinie, zobaczcie, ile kto jest czasu na rynku, czy ile czasu sprzedaje yy, rośliny, ponieważ jest bardzo dużo oszustów i jest bardzo dużo osób pokrzywdzonych, które się żalą, że po prostu zapłaciły pieniążki, a roślin nie dostały, albo zapłaciły pieniążki i dostały bardzo małe y, sadzoneczki, które naprawdę nie były warte swojej ceny, więc warto takie osoby naprawdę sprawdzać. Ja tak robię, bo, bo naprawdę oszustów jest bardzo, bardzo dużo. Wracając do roślinki, no musicie przyznać, że wiązówka naprawdę w pięknej odmianie. Tutaj jeszcze nie mam etykietki, muszę sobie ją sprawić. Tutaj obok mam świecznicę w ciemnym kolorze. Ją mam już teraz trzeci rok, bardzo mały przyrost, jeszcze mi nie kwitła, ale cierpliwie czekam. Obok jest jej jasna siostra o zielonych liściach i w tamtym roku pięknie kwitła, w tym roku też pewnie będzie kwitnąć, z tego względu, że jeszcze piękniej się rozrosła. Na pewno kwiaty pokażę. Obok też moja nowość, bodziszek o takich pięknych, pstrokatych liściach. Ja czytałam, że on może rosnąć w pełnym słoneczku, ale widzę, że troszeczkę mu liście klapły, ale zaraz będzie cień od stodoły, więc myślę, że on się spokojnie tutaj podniesie. No ale wybarwienie liści petarda, kwiaty zwykłe, niebieskie, ale nie dla kwiatów ją kupiłam, tylko właśnie dla tych pięknych liści. Obok rodgersja czekoladowa. Ona powinna mieć te liście takie mocno czekoladowe, ale jest to młoda sadzoneczka i widzę, że one coś tam przebarwiać się próbują, ale niekoniecznie w tym roku dostanę ten oczekiwany kolor, może w przyszłym, z tego względu, że to jest naprawdę młodziutka sadzonka. Obok jest też piękna, ciekawa bylina.
To jest purpurowa. Ja ją znalazłam już jakiś długi czas temu, jakieś dwa lata temu, ale nie było dostępnej sadzonki i teraz zimą znalazłam właśnie dostępne sadzoneczki i od razu jedną sobie zamówiłam z przesyłką na wiosnę. No sadzonka nie przyszła, Bóg wie jakby tam zachwycająca, przyszła marna. No ale dam jej czas, kwiaty są, zakwitła, więc w przyszłym roku może będzie piękniejsza, musi swoje odchorować. Docelowa wysokość jej to jest jakieś czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów i te kwiaty mają być takie zwisające w dół, w takim naprawdę też pięknym, ciekawym kolorze. Może właśnie dlatego ją zamówiłam, bo ten kolor w porównaniu z tym kolorem liści wygląda naprawdę ciekawie. Tutaj kolejna z moich rabat i chciałabym Wam pokazać kozi bród. Ja Wam wcześniej koziego bródka pokazałam na takim urywkowym, krótkim filmie, z tego względu, że bardzo ciężko jest mi go złapać wtedy, kiedy kwitnie. Jak ktoś napisał w komentarzu, jest to przeciwieństwo dziwaczka. Dziwaczek kwitnie na wieczór i nie potrzebuje słoneczka, a kozi bród znowu go bardzo potrzebuje i na przykład mam dzisiaj taki dzień, trochę słońca, trochę chmur, no i w ogóle się nie otworzył. Ale bylina bardzo fajnie zimująca i bardzo wysoka, do metra wzrostu, więc fajnie się nadaje gdzieś na tło i bardzo lubi słońce, więc w takiej patelni naprawdę da sobie radę. Ogólnie tutaj, jak ktoś pamięta moje poprzednie filmy, tutaj było bardzo dużo orlików. Ja te orliki usunęłam i zostawiłam tylko i wyłącznie yy, alstremerię. Yy, ja mam tutaj je już cztery lata, tą i tą odmianę, i one mi tutaj pięknie rosną. W tamtym roku zakupiłam kolejne dwie i ja je tutaj przeniosę i one te cztery tutaj będą. Po tych stwierdziłam, że tutaj jest naprawdę bardzo dobre dla nich stanowisko. I ta tutaj się bardzo fajnie przyjęła, już ma pączki i tutaj świeżego odrosta. Ale o niej zrobię aktualizację filmu, yy, który jest już na moim kanale, no bo przez te cztery lata yy, więcej mam z nią doświadczenia i więcej informacji do przekazania. Ale to jeszcze poczekam, jak one pięknie mi wszystkie zakwitną, tak żeby Wam je pokazać. Tutaj rozkwitły się irysy syberyjskie. Bardzo piękne, mało znane kwiaty, mam wrażenie, u nas w Polsce. Nie są tak rozpowszechnione, ale naprawdę ich uroda Ech, no jest taka, że powinny być częściej w naszych ogrodach i mam nadzieję, że tak kiedyś będzie. Tutaj ta mm, rabata przejdzie metamorfozę, ponieważ tutaj chcę zrobić drugie storczykowo, bo od stodoły mam tutaj cień i niektóre storczyki potrzebują trochę słońca, trochę cienia, więc tutaj rabata jest idealna. Wszystkie te rośliny, które tutaj są, oprócz tej niebieskiej, zostaną przeniesione. Ta niebieska roślina jest ze mną już trzeci rok i to jest przetacznik pagórko, pagórkowy. Yy, ona wędrowała po ogródku, bo nie mogłam jej znaleźć miejsca, nigdzie nie chciała rosnąć. Dopiero tutaj pięknie rozkwitła i pięknie yy, pokazała swoje piękne oblicze, dlatego ona tutaj zostanie. Yy, wysokość tak do pięćdziesięciu centymetrów, piękne kłosy, piękne niebieskie drobne kwiatki. Z daleka no niebieska chmurka. Naprawdę cudeńko, uwielbiam takie kwiaty o takim mocnym niebieskim kolorze. Tutaj moja rabatka taka dziko rosnąca, bym powiedziała. I tak zostanie tutaj już, bo zamieszkały tutaj jeże. Stwierdziłam, że mam taki duży ogród, że to miejsce im oddam. W tamtym roku one tutaj gniazdowały w tych y, irysach i w domkach. Bardzo się denerwowały, jak tutaj zaczęłam chodzić, plewić i cokolwiek im ruszać. Chodziły mi koło nóg i stwierdziłam, że sobie odpuszczę i to miejsce im oddam. Jedynie co bym chciała i to tutaj tak zamierzam zrobić, to to, żeby jak najwięcej mi się rozsiało ostróżek, yy, orlików i wdówki, żeby zrobiło się tutaj tak gęsto dla nich bezpiecznie. Tutaj pokażę Wam kolejne irysy syberyjskie i przy okazji liliowce. Liliowiec majowy i liliowiec taki mocno żółty, od spodu brązowe paseczki, też pięknie pachnący. Irysik tutaj dopiero mi się rozkwita. Wysoka odmiana. No i chciałabym Wam pokazać coś, na co czekałam dwa lata, żeby pokazać, czyli mieczyk karłowaty. Dwa lata cebulki były tutaj w ziemi, w tamtym roku nie zakwitły po zimie, w tym roku już tak. Piękne pięć cebulek i pięknie cztery z nich zakwitły, jedna żyje, ale kwiatuszka nie puściła. Naprawdę, no cudeńko. Teraz na jesień będę szukała kolejnych cebulek, żeby je posadzić w innym miejscu, no bo zobaczcie, jakie malutkie cudeńka. W ogóle u mnie wszystkie mieczyki zimują, ja nic nie wykupuję. W tamtym roku moje mieczyki takie zwykłe też pięknie kwitły i na pewno Wam pokażę te, które teraz będą kwitły, które dokupiłam sobie na wiosnę i które też zostaną w gruncie, więc na jesień tego mieczyka na pewno sobie dokupię. Tutaj kukliczek cały czas daje popis, czerwone, pełne, piękne kwiaty. W tym roku tutaj też zalała, zaszalała yy, mi jakaś jeżówka. Zalałam je dosłownie sadzonkami. Nie wiem, która to tak po zimie mnie tutaj obdarowała, ale bardzo, bardzo się cieszę. W ogóle w tym kole było jej bardzo dużo. Ja już trochę tych sadzonek stąd wykarczowałam, a resztę sobie poprzenoszę na inną yy, rabatkę. Tutaj Wam chciałabym pokazać jeszcze takiego irysa. Takiego, zobaczcie, jaki piękny niebieski środek. Tutaj bardziej taki musztardowy. Też piękny kolor. Rozkwitł mi się bodziszek o kwiatach pełnych. I tutaj też ciekawa roślina, przy której lata cały czas czarna pszczoła. Nie będę sobie łamać języka, pokażę Wam etykietkę. Jest to roślina cebulowa. Bardzo ciężko mi ją było znaleźć. Dwa razy kupiłam i doszło do pomyłki. Dopiero za trzecim razem udało mi się ją dostać. Yy, właśnie, w, że cebulki się zgadzały. Zobaczcie, kwiaty dzwonkowe, piękne, idealnie nadająca się na kwiat cięty. Pięknie też zimuje. Mam ją w dwóch miejscach i w tych obu dwóch miejscach pięknie rośnie. Więc taka, no taka w sumie nowość do ogródka, bo mało spotykana, naprawdę. Nigdzie tak w sumie u jednej osoby ją tylko widziałam. Więc jak chcecie czymś coś nowego sobie wprowadzić, no to to jak najbardziej się yy, nadaje. Właśnie uderzyła mnie czarna pszczoła. Ona nie lubi, jak się kręcę koło kwiatów, które yy, są dla niej jak jedzonko. Jako jedzonko. Tutaj irysik żółciutki. I tutaj chciałabym Wam pokazać mojego pasiastego. Kolejną odmianę, która się rozkwitła, tylko nie mogę się do niej dostać. Muszę przejść. Zaraz Wam pokażę. O. W międzyczasie Rozkwitła mi się jeszcze taka, wielkie kwiaty i tutaj taka z niebieskim środeczkiem. No, naprawdę cudne, wielkie kwiaty. A tutaj mój pasiak. Kolejna z, właśnie z tych pasiastych. Będzie je, będą jeszcze chyba dwie odmiany, które Wam pokażę. No naprawdę uwielbiam te paski. Yy, każdy kwiat inny, w inny sposób yy, pociapany. No ale widzicie, że naprawdę te pasiaki są warte uwagi. I tym akcentem będę kończyć spacerek. Czekajcie na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Pa!